Cześć, nazywam się Mariusz Szafrański, na co dzień zajmuję się automatyką budynkową, a szczególnie jest mi bliski obszar zarządzania mikroklimatem, czyli badanie mikroklimatu, sterowanie tym mikroklimatem. No to można powiedzieć, że oprócz zawodu to również moja pasja i hobby. Dzisiaj chciałbym z Wami, chciałbym Wam pokazać system oczyszczania powietrza Atmosphere Sky i powiem szczerze, jeżeli na co dzień zajmujesz się profesjonalnymi systemami, takimi w dużych halach fabrycznych, w dużych halach magazynowych, to urządzenia takie z półki niezbyt wzbudzają Twoje zaufanie, niezbyt wzbudzają Twoją y, sympatię, w związku z czym można powiedzieć, że rozebrałem go na czynniki pierwsze i przebadałem y, we wszystkie możliwe y, strony. I co się okazało? Bardzo mnie to pozytywnie y, urządzenie zaskoczyło. Y, nie tylko dobre y, wyniki, jeżeli chodzi o, o wydajności i jakość, natomiast też y, super cena. Można powiedzieć, że urządzenie jedyne w swojej y, klasie. Chciałbym Wam pokazać po kolei detale związane z tym urządzeniem, natomiast tutaj jedna mała uwaga. Osoby poniżej osiemnastego roku życia, proszę, żeby jednak może w tym momencie zatrzymały ten film, ponieważ dalsze sceny będą troszeczkę drastyczne. Zastanawiałem się, czy pokazać nowe urządzenie, czy takie, które już troszeczkę pracowało, natomiast nie bawimy się tu w żadne reklamy, inne rzeczy z pięknymi widokami czy pejzażami. Chcę Wam pokazać fakty. To urządzenie pracuje u nas od kilku miesięcy. I zobaczcie, jak ono wygląda. Na początek tylko może powiem, że to, co widzicie tutaj z przodu, to jest filtr wstępny i on jest u nas czyszczony, czyszczony co cztery pięć dni. Tak to wygląda. To, co tutaj widzicie, to są typowe zanieczyszczenia bytowe. To nie są słynne P M dziesięć, P M dwa i pół czy nawet P M jeden. To jest w każdym domu. Nieważne, czy mieszkacie na Śląsku, nad morzem, w pobliżu ciepłowni czy przy lesie, to zanieczyszczenia bytowe z tej części będą zawsze. Dodam tylko, że my w domu regularnie też sprzątamy, a mimo wszystko widzicie, to jednak tego typu zanieczyszczenia mamy na filtrze wstępnym. Tu mamy filtr HEPA. Jego nie czyścimy, jego wymieniamy potem już, jak on wykona swoje zadanie. Ta HEPA ma trzy miesiące i tutaj jedna uwaga. HEPA HEPie nierówna. Na rynku spotkacie bardzo wiele urządzeń, na których będzie pisało HEPA, czy zawiera HEPA, czy ma HEPA. Ten filtr HEPA zatrzymuje cząsteczki o wielkości siedem tysięcznych mikrometra. Nie ma drugiego urządzenia na rynku, które na rynku systemów oczyszczania powietrza takich domowych, które zatrzymuje cząsteczki tej wielkości. Następne urządzenie jest kilkanaście razy gorsze parametry daje. Tutaj dodatkowo macie wykaz tych zanieczyszczeń, które zatrzymuje to urządzenie. Oczywiście wszystko, co się mieści w P M dziesięć, wszystko, co się mieści w P M dwa i pół, ale to, co moją uwagę szczególnie zwróciło, to są zanieczyszczenia poniżej jednego mikrometra, czyli wszelkiego rodzaju wirusy, bakterie, pochodne roztoczy. To jest to, co zatrzymuje. Ja ostatnio słyszałem nawet takie zdarzenie, u jednego z naszych znajomych, który miał grypę i jednocześnie pracował u niego ten filtr. Myślimy, zakładamy, że w dziewięćdziesięciu procentach dzięki temu systemowi oczyszczania powietrza ta grypa nie przeniosła się na pozostałych domowników. Czyli w normalnym układzie wirusówka, jeżeli pojawi się u jednego z domowników, przenosi się na innych. Tutaj macie ten, szansę ten proces y, zatrzymać. Myślę, że jakby warto, y, warto to y, rozważyć. Y, kolejny filtr w tym systemie oczyszczania powietrza to jest filtr węglowy. Y, tutaj widzicie, niestety zanieczyszczeń tych zapachowych na nim nie zobaczycie, ale widzicie, mamy tutaj węgiel aktywowany. Tą część tego systemu oczyszczania powietrza wymieniamy raz do roku, u nas się to znakomicie sprawdza. Tuż przed przyjazdem przez telefon wrzucamy sobie tryb turbo, no i mamy te wszystkie zapachy od razu usunięte. Kolejny element tego systemu oczyszczania powietrza to jest, to jest ten wentylator. pięćset metrów sześciennych na godzinę. Taka jest wydajność tego urządzenia. I połączenie tego filtra HEPA z tym wentylatorem o tej wydajności powoduje, że ja porównuję to, to urządzenie do systemów rekuperacyjnych. Takie wydajności ja spotykam tylko i wyłącznie na systemach, profesjonalnych systemach oczyszczania powietrza, profesjonalnych systemach wentylacji. Tutaj tylko zaznaczę, że używając systemu oczyszczania powietrza musicie mieć sprawną wentylację w domu. To jest jakby baza. Popatrzcie, do mnie przemawiają takie wykresy. Tu bym chciał Wam pokazać wykres. Zobaczcie, to jest jeden z pokoi w naszym mieszkaniu. Zobaczcie, po około trzech minutach zanieczyszczenia zeszły do poziomu zerowego. Pomimo tego, że na zewnątrz, jak też również przed włączeniem tego filtra, te, te stężenia były naprawdę wysokie. Tutaj już widzicie końcówkę tego pomiaru. No i to co najważniejsze, zero zero zero, nawet przy P M jeden. To jest tyle, jeżeli chodzi o to urządzenie, czyli reasumując, wydajność, jakość, no i nieporównywalna cena. Jeżeli byście chcieli system rekuperacji zastosować w swoim domu czy w swoim mieszkaniu, to to jest koszt kilkudziesięciu tysięcy złotych, no oczywiście remont albo w czasie budowy. Tutaj przynosicie urządzenie kilkakrotnie razy tańsze, stawiacie i ono od razu działa. Także jestem fanem tej technologii. To na tyle, bardzo dziękuję.